Witam Państwa. W tym poradniku pokażę, w jaki sposób zbudować stronę internetową dla gabinetów kosmetycznych, salonów fryzjerskich z darmowym systemem rezerwacji. A więc uzyskamy mniej więcej coś takiego. Od razu mówię, że zdjęcia nie wchodzą w skład tego szablonu, który będą mogli Państwo pobrać. Zarezerwuj usługę. Kluczowym elementem tego szablonu jest prosty, ale funkcjonalny system rezerwacji. Użytkownik po kliknięciu na zarezerwuj usługę zostanie przekierowany właśnie na taką stronę. Tutaj może wybrać datę i konkretną godzinę oraz stanowisko, na którym będzie realizowana ta usługa. Czym jest stanowisko? A na przykład mamy trzy fryzjerki i do każdej z fryzjerek możemy się zapisać. I tutaj mamy dostępny termin, wybieramy, podajemy swoje dane, wybieramy usługę, jaką chcemy na tym stanowisku wykonać. I po podaniu wszystkich danych możemy zarezerwować nasz termin. Oczywiście potwierdzić to jeszcze musimy przez linka, po to, żeby nie powstawały puste rezerwacje. W jaki sposób w takim układzie ten nasz szablon zainstalować, w jaki sposób z niego korzystać, ponieważ przypominam, że jest to gotowy szablon, z którego mogą Państwo sobie korzystać. Szablon instalujemy tak jak każdą Joomlę. W tym wypadku jest to Joomla 3.3.1. W pierwszym kroku instalacji jak zwykle podajemy nazwę witryny. Ja tutaj użyję słowa test i podam swój e-mail. I tutaj podajemy dane bazy danych. Po wpisaniu danych przechodzimy dalej. I tutaj nie mamy innej możliwości niż instalacja danych przykładowych, które są właśnie tutaj. A więc zainstalujemy dokładnie to, co tutaj widzimy. Przypominam, będzie to bez zdjęć. A więc klikamy instaluj. Usuwamy folder instalacyjny i możemy zobaczyć witrynę. Tak to będzie wyglądało po instalacji.
Możemy w tej chwili przejść do konfiguracji naszej witryny, czyli zastąpienia tych zdjęć tutaj, zmienienia elementów menu, skonfigurowania szybkiego kontaktu, mapki, a najważniejsze ustawienia pod nas systemu rezerwacji online. Chciałbym na końcu nadmienić, że jest to witryna responsywna, więc zgodnie z urządzeniami mobilnymi i pracuje ona w ten sposób. Tutaj mamy menu. Tak więc zapraszam Państwa do pobierania i do korzystania z tego poradnika, w którym dokładnie opowiem, w jaki sposób skonfigurować tą witrynę. Dziękuję.